Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Tutaj UchihaS, a to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Lego Władca Pierścieni. W poprzednim odcinku przeszliśmy tajne schody i już mi się odcinek wrzuca na YouTube'a, więc niedługo sobie możecie obejrzeć. Ja kolejny nagrywam od razu, bo chcę w tym roku skończyć tę serię, co zacząłem, czyli właśnie Lego, Pokemony i co? I Asasyn, no Asasyna też, i Wieśka. Ale Asasyna jeszcze męczę. Niestety. Jeszcze nawet nie zacząłem grać w czwórkę, żeby móc dalej tam nagrywać od pewnego momentu. No ale chcę skończyć przynajmniej tę serię, co mam zaczęte, tak? Co gram. No plus będzie długo jeszcze ci ciągnąć będzie Cyberpunk, więc będziecie mieli co oglądać, a my zaczynamy. Zobaczmy sobie ten rysunek, bo w poprzednim odcinku go pominąłem. No i w tym odcinku będziemy walczyć z Shelobą. Oczywiście to już było wiadomo od poprzedniego odcinka. Jest i Sheloba. Przyjemny pająk, powiem, przyjemny. Ale oczywiście zbroja nas ochroniła.
Let him go, you filth.
Jeśli on nam co pomaga. Bierz to.
Dobra, weźmy sobie, zdobądźmy te monety. Okej. Nie, niebieska moneta. Minas, minas. Mieczyk. Dobra, i dawaj go. Dawaj go, dawaj ją. Dobrze. Tak jeszcze dwa razy. No, oczywiście teraz pajączki nas będą jej atakować, jej dzieci. Chodź tu. Dobrze. Nas będą atakować inni jeszcze, więc trzeba uważać. Hała. Dobra. Dobra, mamy. Tak jeszcze raz. To jest w miarę łatwa walka. No, dlatego się śmieję, że boss. <laughs> Bo to będzie... Jest nasz ten mieczyk. Dobra, już mamy. Ogarnięte. Dobra, zaraz ją pokonamy. Dobra, i chyba padła. Nie, po prostu my ją pokonaliśmy.
Killed another one, has she?
This fellow ain't dead. Get into the tower!
Ha, oczywiście. Get him to the tower. My oczywiście też będziemy podążać do wieży. I nam po prostu to ułatwili zadanie, tak? Bo i tak się mieliśmy tam przedostać, tak. Więc jeden pies.
That shiny shirt, that's mine. It's going to the Great Eye. I don't take orders from stinking Morgul rats.
Jest oczywiście i sam.
Sam, they took the ring.
Begging your pardon, but they haven't.
He, jednak nie.
Oh. Come on, Mr. Frodo.
Come Mr. Frodo. I teraz musimy wszystko zdobyć jeszcze raz, ten miecz i tak dalej. Kurde. Dobra, no to chodźmy. Oczywiście, bo po nim się musimy... Ty, no właśnie, on ma... A patrzcie, mimo to on to ma, nie? Przy sobie. A nie, bo mu i tak nie zabrali, racja. Musimy go to teraz... To musimy chyba teraz rzucić. Nie wiem, co to musimy rzucić. Teraz ogarniemy. Czy nie wiem, nie pamiętam po prostu. Tak, zapisz grę. Okej. Najpierw poniszczmy to, co możemy. Stawiam, że w to musimy rzucić właśnie. Żeby na dół tam zejść. Dobra, my to poniszczmy to, co możemy. No i w dół. Dobrze, my mamy swoją patelnię. Powiedziałem swoją patelnię. Albo łopatę, może być.
Dobra. Wszystko niszczymy. Co się da. Dobra. Git majonez, to musimy tu coś pociągnąć. Frodo, ty masz tą swoją. Dziwne, że mu tego nie zabrali w ogóle. No ale dobra, komu... Mnie nie będziemy oceniać po prostu, nie? Dobra, i mamy otwarte. Dobra, i niszczymy wszystko, co się da. Dobra, no co, schodzimy na dół jeszcze bardziej. Dawaj, mam tu swoją łopatę. Zabijmy każdego, kto nam stanie na drodze. Mordujemy ich jeden za drugim. Oni z tym nic nie mogą zrobić. Przy okazji niszcząc wszystko po drodze. Dobra, tego nie zniszczę. Tego nie zniszczę. Dobra. Tu nam potrzebny jest wiadomo kto. Kurde. Jak zwykle sobie nie pamiętam, jak tam trzeba, co tam trzeba zrobić. Dobra. Może niech to da się zniszczyć, nie. Nie, bo to jest mitrlilowe. Jakie tam, kurwa. Nie pamiętam. No. A tutaj coś trzeba było zrobić? Czy na dół zszedłem? Da nic.
A, no trzeba było pokonać ich jeszcze. Mieć lilowy klocek. Hehe. Dobra, zeszliśmy na dół. Zaraz sobie to zapiszemy. A jeszcze trzeba będzie uciec stąd. Tu coś kombinują. Save. Dobra. Profilaktycznie oczywiście. Dobra, niszczymy wszystko, co się da. Najpierw, a dopiero 1 na 5. A dopiero będziemy myśleć, co dalej. 2. Szybko pójdzie z tym. Dobra, tego nie zniszczę. A tu na pewno coś jest. Także co, idziemy dalej. Zbieramy jeszcze tą monetę, monetę. Tu moneta, wszędzie monety, kurczę. Dobra. Tego nie. Dobra, to mogę. Super. Dobra. Zbieraj, zbieraj. Tu coś trzeba huknąć. Dobra. <laughs> O, zdobyliśmy kolejną rzecz. Pierwszą rzecz w sumie. No, do naszego ekwipunku. Dobra. <laughs> Ten coś śpiewa. Mogę to zniszczyć? Nie. Dobra. Znowu ten klocek. Nie będę go powtarzał. Jak się nazywa? To trudna nazwa.
Udało się, zniszczyliśmy się my nawzajem, ale się udało. Odzyskajmy to, co straciliśmy. Strażak sam wkracza do akcji. Podpala wszystko to, co może. O, bo myśmy we dwóch. Jest tak nie bardzo. Dobra, udało się. Buduj, buduj. No i nie dość, że strażak, to budowniczy. Czego chcieć więcej, nie? Dobra. Skakuj tam. To dla Froda. To dla Froda co zaraz zrobimy. Dobra, ale weź sobie coś do uderzania. Dobra, mamy kolejne. Jeszcze dwa. Aha. Czyli musimy tak tutaj zrobić dla Froda. Nie wejście, bo on ma... Dobra. Czyli on już jest, że tak powiem, gotowy do ubrania. Okej. Jest dla Froda. Chodź, Frodo. Nie, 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 nie. Najpierw monety. O, jak fajnie. Dużo monet się zebrało. Ho, ho, ho. Co? Jeszcze jedną rzecz musimy. Frodo, czego żeś tu zszedł?
Jest tu coś? To chyba jeszcze spodnie są potrzebne. Jak tak? No bo on tu na razie nie wejdzie. Bo... No bo nie mamy ubioru jeszcze kompletnego. Dobra, Frodo, do góry chodź. Mogę to zniszczyć? Nie, no muszę coś tu wykombinować. Wchodź tu. Mam tu coś? No właśnie, tak jak mówiłem. Musimy przejść Frodem, żeby on myślał, że... No, sami wiecie. Dobra, przełaź. On na razie nie przejdzie. I to musimy... Musimy tego typa ubić. O, mamy młot. Dobra, otwieramy. Zakładaj.
Dobra, my się tu jeszcze wrócimy, bo jak pamiętacie, mamy młot, więc możemy też sobie wrócić i poniszczyć. Nie, aha, jednak nie. Dobra. Przełaź tu na górę. Czyli tak nam jest Gimli potrzebny. No, trochę Lipton. Jak tak. Dobra, wszystko tu niszcz. Prawda, bym mógł się tu pofatygować po swoją rzecz. Naprawdę. Skoro to dla niego jeszcze mamy coś tu do budowania. Dobra. Niszczymy. Tak więc musimy tu przyjść. Także coś tu jeszcze mamy takiego. O, tu mamy jeszcze jedno. I tak nam brakuje jeszcze jednej. Chodź tu z tym młotem. Młot, a i kowadło. Kowadło. Okay. Dobra. Budujemy. Coś tu musimy przenieść. Tylko co? O. Tu mamy czwarte, piąte chyba. Albo się zbagowało coś, albo musimy to rzucić coś. Po prostu. Dobra. My przez to przenikamy. Ale to tak nie powinno być.
Dobra, chodźmy. O, mamy schemat. Super, to już drugi schemat. Monety. Jest, mamy. Super. Coś tu jeszcze mamy do budowania? Albo stąd musimy po prostu. Albo coś jeszcze musimy tam zrzucić. Chwila. Coś musiałem pominąć. Czekajcie. Nie no, stąd rzuciliśmy. Stąd rzuciliśmy, no to powinno być już, no. Dobra, mamy. Dobra, udało się.
We did it, Mr. Frodo. We made it to Mordor.
Jesteśmy w Mordorze.
It's him. The Eye.
Ładnie, I see you.
We'll never get through unseen. Come on. Let's just make it down the hill for starters.
Dobra, udało się. Mamy wszystko, właśnie ten klocek. Dobra, kontynuuj tryb fabularny i nad tym zakończymy sobie odcinek oczywiście. I się w następnym odcinku właśnie przeniesiemy. Dokładnie. Czyli tu na razie nic nie zrobimy w Mordorze. Przeniesiemy się Do naszych przyjaciół. Sobie to odblokujemy. Z rzeczy. <coughs> Dobra, i teraz musimy iść tutaj. Legolasem <laughs> i resztą. Także, że się z wami żegnam. Cześć i na razie. Hej.